Siemanko w ostatnim odcinku trzeciego sezonu kariery zawodnika na moim kanale. W tym odcinku może po raz pierwszy zostaniemy mistrzem jakiegoś kraju, mamy szansę na mistrzostwo Szkocji, ale ten odcinek to jest naprawdę jeden wielki roller coaster. Rozpoczynamy od meczu z Hearts, gram na Ibrox, wchodzę z ławki za Danilo. No i powiem wam, ten odcinek naprawdę był taki raz lepszy, raz gorszy. Ale jeśli chodzi o naszą przygodę w Szkocji, to ten odcinek jest najgorszy. Jeśli chodzi o moją indywidualną grę. I tak naprawdę tutaj miałem jedyną swoją akcję w tym meczu, żeby coś zrobić, nie trafiłem nad bramkę. No i ogólnie mecz się kończy 0-0, moje wejście na boisko nic nie zmieniło. Gubimy punkty i powiem wam, że tragicznie się grało. Celtic wygrało, ale w ogóle wszedłem na boisko i tragicznie się grało. To nie jest ta sama drużyna, co była wcześniej moim zdaniem, jeśli chodzi o grę. A jesteśmy w takim momencie, wiecie, w którym walczymy o mistrzostwo. Ja przesymowałem mecze kadry, nawet wam nie pokazałem. Jeszcze będzie coś ciekawego z kadrą, ale to już nie w tym odcinku. No i dobra, czas na kolejne spotkanie. To macie nasze cele na to spotkanie. No i gramy sobie z Hearts w Pucharze Szkocji, mecz powtórzony. Tutaj Kostucha idzie sam, wchodzi w pole karne. No i niestety nie trafia. Czemu on tak to strzelił? Ja z całej pety uderzałem, a nie technicznie. Druga połowa, podaję do Kostuchy, Kostucha w polu karnym, Kostucha techniczny strzał, ale broni bramkarz rywali. No i nadal 0-1. No i tutaj zostałem zdjęty z boiska. Niestety słabe kolejne spotkanie. Przegrywamy i odpadamy z Pucharu Szkocji, więc zostało nam tylko wygranie Scottish Premiership. Niestety tak bywa. Słabiutkie spotkanie. No coś Kostucha bez formy w tych pierwszych dwóch spotkaniach tego odcinka. Może w następnych będzie o wiele lepiej. Mogłoby być. I gramy sobie z Dundee na wyjeździe. Gramy w pierwszym składzie. Czy tym razem Bartek Kostucha zagra lepiej? Oby, mam taką nadzieję, bo na razie jest coś cienko w tym odcinku. Wiem, że tylko pierwsze dwa spotkania, ale naprawdę mam wrażenie, jakby ta drużyna się wypaliła. Grało się o wiele gorzej, nie stwarzamy sobie żadnych akcji. To nasi rywale mają piłkę, a my tak naprawdę nic nie gramy. I jestem bardzo zawiedziony postawą naszej drużyny. No swoją też, bo również sobą gram, ale nie mam z kim grać tak naprawdę. Jest to jakiś kryzys w takim kluczowym momencie sezonu. Nie powinien się zdarzyć, ale dobra, otrzymamy piłkę od środka, no i Kostucha biegnie sam wśród obrońców rywali. Tutaj pyk, wchodzimy do środka, biegniemy w pole karne, ależ akcja Kostuchy, prawa noga i niestety słupek. No to mogło być kapitalne rozpoczęcie meczu, ale kolejna akcja Polaka. Wchodzi w pole karne, idzie sam, schodzi na lewą nogę, no i mamy gola. W 31 minucie obejmujemy prowadzenie.
Kostucha wziął sprawę w swoje ręce, ale niestety jest remis. Końcówka meczu. Dużo miejsca, prawa strona boiska, dogranie w pole karne, Kostucha lewą nogą, no i znowu prowadzimy 2-1, ale niestety mecz się kończy wynikiem 2-2. Po raz kolejny gubimy punkty w lidze. No i to mistrzostwo może się oddalać, Celtic można nas przeskoczyć, a jak wiemy, potem będzie ciężko dogonić Celtic. Celtic tutaj nie grał, więc gra pewnie w następnym dniu, ale na razie jest słabo. Jest słabo. Kolejny mecz z Hibernian. No i wychodzimy w pierwszym składzie oczywiście, no i może tutaj w końcu wygramy, bo naprawdę no gra drużyny jest tragiczna, wam powiem. Bramkarz fatalnie broni, nic się nie tworzy, nie tworzą się żadne dobre akcje w ofensywie. Tutaj moja pierwsza akcja, strzelam wprost bramkarza i nie ma gola. No i ogólnie przegrywałem to spotkanie 2-0, nic się nie działo, słaby kolejny mecz Bartka Kostuchy. Co się stało z Rangers, z tą maszyną, z tym polskim napastnikiem, który strzelał gola co mecz? No nie mam pojęcia, Celtic wygrywa, no i tracimy to miejsce lidera, nie ma co. Ale w takim momencie nasza drużyna się bardzo sypie. Nie wiem, co się dzieje. Gramy bardzo, bardzo słabo. Tutaj wchodzę prowadząc 1-0, prowadzimy, więc spoko. Może utrzymamy to prowadzenie, fajnie by było. Zmiana za Scotta Wrighta. No ostatnio Kostucha jest bez formy. No ostatnio ten mecz z Dundee był spoko. Dwie bramki, ale to tak na ostatnie trzy mecze było słabo. No i przegrywamy właśnie z naszym rywalem. Tutaj Kostucha idzie sam. Indywidualna akcja. Wchodzi w pole karne i wyrównuje stan rywalizacji. Mamy 2-2, ale co się dzieje z tą drużyną niedobrego, to nie mam pojęcia, bo niestety w tym meczu przegrywamy 3-2. Ogólnie bramkarz puszcza takie brzydkie bramki, no po prostu, no nie wiem, co powiedzieć, to są fatalne bramki, jakie on puszcza, nie broni kompletnie i nie wiem, o co chodzi, co się stało z naszą drużyną, no bo możemy stracić szansę na to mistrzostwo. No może wszystko naprawdę się rozegrać w ostatnich meczach tego sezonu lub w ostatnim meczu sezonu gramy właśnie z Celticiem. Więc to by było naprawdę ciekawe w ostatnim meczu to rozważyć. Gramy z Hibernian, znowu wchodzę z ławki, bo no nie gram najlepiej w ostatnich spotkaniach. Zmieniam znowu Danilo, no i gramy na Ibrox, więc przed własnymi kibicami fajnie by było wygrać. No ostatnio Hibernian z nami wygrało. Jesteśmy już w takiej rundzie mistrzowskiej. Jest podział tabeli. No i na razie jest 0 chyba do 0. Mam piłkę przed, tak, 0-0, piłkę przed polem karnym. Kostucha, prawa noga, uderzenie i gol. Jak tego bramkarz rywali nie obronił? Nie mam pojęcia, ale Kostucha stwierdził, że uderzy zza pola karnego. No i trafił. Trafił to prawą nogą, bęk, dobre uderzenie.
I prowadzimy 1-0. Kolejna akcja Bartka Kostuchy, lewa strona boiska, rozpędza się Polak, wchodzi w pole karne, lewa noga, no i strzela bramkę na 2-0. Kostucha się odblokował, czyżby Ranger się odblokowało. Jest 2-1. Idziemy z kontrą. Prawa strona boiska, Kostucha co zrobi? Schodzi do środka, ma dużo miejsca. Chce wykorzystać swoją szybkość, nie daje się dogonić rywalom, wchodzi w pole karne i mamy gola na 3-1. Mamy hat-trick, więc zanosi się na zwycięstwo. No i może od tego meczu będziemy grali coraz lepiej, nasza drużyna będzie grała coraz lepiej. Fajnie by tak było, bo ostatnio jest naprawdę duży kryzys. Zabieramy piłkę do domu, no i możemy się cieszyć z wygranej. Chociaż Celtic nam za bardzo nie ucieknie. No i lecimy dalej. Na razie 3 punkty mamy straty do Celticu, jak się nie mylę. Albo nawet więcej. Nie wiem, która to była kolejka. Jaki gramy mecz? Z Aberdeen gramy. No to chyba 6 punktów mieliśmy straty do Celticu. Zaraz się dowiemy spokojnie. Gramy z Aberdeen na wyjeździe, więc ciężki rywal, no ale musimy wygrać to spotkanie, jeśli chcemy liczyć się w walce jeszcze o mistrzostwo. Wiadomo. No i co? Rozpoczynam to spotkanie. Mamy akcję lewą stroną boiska, Kostucha wbiega w pole karne, prawa noga, ale niestety broni bramkarz rywali i nie ma gola. Kolejna akcja Polaka, idzie sam, wchodzi w pole karne, lewa noga, ale znów broni bramkarz rywali i niestety nadal 0-0. Tutaj podanie przed polem karnym, Kostucha, prawa noga, strzał zablokowany. Niestety nieudana akcja. Ale ona się jeszcze nie kończy. Tutaj świetny odbiór naszego kolegi. Podanie do mnie. Ja tutaj podaję do Danilo. Danilo do Lundstrama. I Lundstram, nasz kapitan, strzela gola na 1-0 i daje nam nadzieję na zwycięstwo w tym meczu. W 52 minucie, nie wiem, co się stało, ale Bartek Kostucha, fatalny faul. No i otrzymaliśmy swoją pierwszą czerwoną kartkę w karierze. Bardzo ważny meczu. To już jest 30. Któraś kolejka? Nie wiem, która jest kolejka. 30, 36 kolejka. No jeśli przegramy, to koniec szans o mistrzostwo. Na szczęście wygrywamy. Danilo w następnym meczu nie zagra. Celtic przegrywa. Celtic przegrywa i w tym momencie tracimy 3 punkty do nich, więc naprawdę jest szansa. W następnym meczu nie gram, ależ głupotę zrobiłem. Gramy z Hearts. Musicie to, chłopaki, wygrać. No i mamy 3-1. I w ostatniej kolejce sezonu mecz z Celticiem zadecyduje o mistrzostwie. Tak widzicie w tabeli, 3 punkty straty do Celticu. Trzeba wygrać.
I liczyć na to, że no trzeba by po prostu wygrać ten mecz. Gramy na Celtic Park, więc jeszcze jakbyśmy zdobyli mistrzostwo na stadionie Celticu, to by było coś niesamowitego. No i co? Mecz sezonu. Mecz, który zadecyduje o mistrzostwie Szkocji. Celtic czy Rangers? Dwójka odwiecznych rywali. Czy Bartek Kostucha po raz pierwszy zostanie mistrzem kraju? Fajnie było zakończyć tą przygodę mistrzostwem w Szkocji. No i rozpoczynam to spotkanie. Bartek Kostucha, lewa strona boiska. Od własnego pola karnego idzie sam Polak. Indywidualna akcja Polaka. Biegnie, biegnie dalej w pole karne. Bartek Kostucha, co za akcja. Schodzi do środka. Kostucha 1-0. Ależ to była akcja. Przebiegł całe spotkanie i to wykończył. Kapitalna bramka Bartka Kostuchy. 1-0 dla Rangers. No zobaczmy to na powtórce, jak on tutaj jeszcze ograł na końcu obrońcę rywali. Nie uderzył tylko po prostu, nie uderzył od razu, jeszcze szedł do prawej nogi do środka, no i pokonuje bramkarza rywali. Brendan Rodgers zły, bo w tym momencie to my jesteśmy mistrzem Szkocji. Ale chciałem wam pokazać, jakim genialnym bramkarzem jest nasz bramkarz. Taką właśnie piękną bramkę puścił. No jak on tego nie obronił? No właśnie przez takie interwencje też straciliśmy gole w tym sezonie. Właśnie w tej końcówce. No nie mam pytań, co tutaj zrobił nasz bramkarz. Jak on tego nie obronił. No naprawdę brak słów. No i remis. Ale walczymy do końca. Tutaj znowu odbieramy piłkę w naszym polu karnym. No znowu Kostucha będzie biegł przez całe boisko. Kostucha biegnie. Zmęczony, ale daje radę. Kostucha tutaj podał piłkę. Ładna akcja. Świetnie tutaj ucieka Dessers. Dessers w polu karnym strzela i prowadzimy. I na 10 minut przed końcem to Rangers są mistrzem Szkocji. Ależ emocje w tym meczu. No naprawdę prowadzimy po raz drugi i obyśmy to utrzymali. Oby się udało. No i udało się. Jesteśmy mistrzem Szkocji. Wygrywamy mistrzostwo Szkocji na zakończenie naszej przygody i to wygrywamy w ostatnim meczu sezonu z naszym odwiecznym rywalem, z którym walczyliśmy do końca o mistrzostwo. I to jeszcze na ich stadionie. Rangers mistrzem. Mamy pierwsze mistrzostwo kraju w tej karierze. Niesamowita końcówka. Ta końcówka sezonu była tragiczna, powiedzmy sobie szczerze. Fatalnie graliśmy, fatalnie gra nasza drużyna. Mieliśmy problemy, by wygrywać i tak naprawdę szczęście nam pozwoliło cieszyć z tego mistrzostwa, bo jakby Celtic nie przegrał z Hearts, to byśmy mogli pomarzyć o tym mistrzostwie, a tak mamy mistrzostwo Szkocji. Bartek Kostucha mistrzem Szkocji. Czas na podbój Portugalii, a potem zobaczymy, gdzie Pójdę, jest kilka opcji, jakąś tam pewnie wybiorę. Ale fajnie, że kończymy tą karierę, ten sezon, który był średni, nie średni. No powiem tak, najpierw był Inter Miami, w którym mieliśmy kapitalny początek sezonu, ale potem doznaliśmy kontuzji i tak zakończył się nasz sezon. Trafiliśmy do Szkocji, w której podbiliśmy ją, zostaliśmy najlepszym strzelcem ligi, strzeliliśmy co najmniej dwie bramki na spotkanie, tak średnio przed tym odcinkiem. No, mieliśmy naprawdę kapitalną formę strzelecką i dzięki tej formie strzeleckiej w następnym odcinku widzimy się na Mistrzostwach Świata w USA, Kanadzie i Meksyku. Następny odcinek będzie związany właśnie z mundialem, bo zostałem powołany na mundial, więc zobaczymy, czy uda mi się w reprezentacji Polski też tak zaistnieć, być liderem tej kadry. Fajnie by było. No i tutaj naprawdę będzie feta w Glasgow. Jesteśmy najlepsi w Szkocji. Ja chciałem z tą Rosją, ja pitole. Piękny to był sezon w Szkocji, naprawdę mnóstwo goli. No i wam mogę powiedzieć to, że ta bramka w finale, w tym meczu, którą zdobyłem, to była moja 100. bramka w karierze, więc ostatni mecz daje mistrzostwo, strzeliśmy gola i strzeliśmy swoją 100. bramkę w karierze. No naprawdę lepszego zakończenia trzeciego sezonu nie mogłem sobie wymarzyć, ale to jeszcze nie koniec, bo przed nami mundial. Mundial przed nami w już następnym odcinku. Mamy to mistrzostwo, coś pięknego. Ale raczej chyba nie zostałem z tego, co widziałem piłkarzem sezonu, bo nie miałem żadnej animacji, więc chyba nie. Dziwne. No i jesteśmy na ulicach Glasgow, cieszymy się, jest autokar, są kibice, jest puchar, jest DJ. No i co? Fantastycznie, że udało nam się zdobyć to mistrzostwo. Możemy się z niego cieszyć. No i co wam mogę jeszcze powiedzieć? Nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Jestem ciekawy, co będzie w Benfice. A raczej Benfica też będzie taki klub na jeden sezon, a potem już tak wam powiem, że będę spędzał więcej sezonów w danym klubie. 2-3 sezony co najmniej będę chciał spędzić w kolejnych klubach. Nie będę zmieniał klubu co sezon. Ogólnie myślę, że jeszcze w tej serii będą 3-4 kluby i nic więcej raczej się nie wydarzy. Taki plan, bo też nie chcę zostać w następnym klubie na przykład po Benfice na 2 lata, tylko co najmniej na 3. Wygraliśmy to mistrzostwo w ostatniej kolejce. No i tutaj widzieliście grupę Niemcy, Katar, Meksyk naszymi rywalami na mundialu. Ale to już w następnym odcinku, więc chętnie Was zapraszam. Postaram się jeszcze go nagrać w tym tygodniu. Myślę, że w weekend bardziej. No i przejdźmy do podsumowania sezonu. Ja w kadrze już numerem 9 będę grał. Wygryzłem Roberta. Robert pewnie już nie gra. Zostałem królem strzelców w Szkocji po raz pierwszy. Nie, w Danii też byłem, ale w 17 meczach 27 goli. Genialny wynik, naprawdę genialny. No i kończy się ten sezon. Naprawdę piękny sezon. Raz lepiej, raz gorzej, ale udało nam się zdobyć. Łącznie 31 goli w 24 spotkaniach dla Rangers.
No i co? Zobaczymy, co los przyniesie. Może Mundial pomoże nam i następny sezon w wygraniu Złotej Piłki fajnie by było. No zobaczymy, no to tyle w tym odcinku. 100 goli w 120 meczach, naprawdę ładny wynik. Będę się z wami żegnał. Pamiętajcie, łapka w górę, jeśli wam się spodobało, o subskrybowaniu kanału. To tyle jeszcze raz ode mnie. Dzięki i do usłyszenia w kolejnych materiałach.